Cześć! Do oglądania 444 odcinka Faktów Czwórki zaprasza Tosia. W programie zobaczymy.
Wyniki konkursu ekologicznego Uwalniamy nasze środowisko od zużytych baterii, zaproszenie do śpiewania hymnu narodowego, kolejne przekazanie książek do szkolnej biblioteki, prace jesienne uczniów klasy 2a, spotkanie z uczniami klas młodszych przed zdalnym nauczaniem.
Mamy wyniki konkursu ekologicznego. Uwalniamy nasze środowisko od zużytych baterii.
Co roku w Oświęcimskim Centrum Kultury w październiku odbywało się podsumowanie konkursu ekologicznego Uwalniamy nasze środowisko od zużytych baterii. W tym roku ze względów bezpieczeństwa wyniki, nagrody i dyplomy dotarły do szkoły. W konkursie tym wzięło udział 28 szkół. Nasza szkoła w tym konkursie w grupie powyżej 200 uczniów zajęła najwyższe jak dotąd czwarte miejsce. Zebraliśmy aż 760 kg baterii. Szkoła otrzymała dyplom za udział, a szkolny organizator konkursu Kinga Połącarz również dyplom. Przypomnijmy, że w naszej szkole najwięcej baterii przyniosła Antonina Bulek, a na drugim miejscu był Jakub Matuła. Z kamerą uczestniczyliśmy we wręczaniu dyplomów i nagród uczniom, którzy przynieśli najwięcej zużytych baterii w kategorii klas młodszych. Pierwsze miejsce Antonina Bulek, drugie miejsce Paweł Wójtowicz, a trzecie Jan Wójtowicz. Obecna klasa 2A otrzymała słodycze za największą ilość zebranych baterii.
W tym roku obchodzimy 102. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości.
Zapraszamy do wysłuchania hymnu polskiego. Dzisiaj dla Was go recytujemy.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze.
Dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany.
Słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Zachęcamy Was do udziału w narodowym śpiewaniu hymnu polskiego w dniu 11 listopada o godzinie 12.
Dziękujemy Oli Kusek za podarowanie książek dla naszej biblioteki.
Cześć, na imię mam Ola. Dziś do biblioteki szkolnej przyniosłam parę ciekawych książek. Zachęcam Was do przynoszenia książek, które już przeczytaliście, do naszej szkolnej biblioteki. Mogą one posłużyć komuś innemu.
Ciekawe jesienne prace wykonali uczniowie klasy 2a.
Podczas deszczowych dni klasa 2a na zajęciach plastycznych wykonywała prace przedstawiające wzorzyste parasole, w sam raz na jesienną aurę.
Jesteśmy przygotowani na deszczową pogodę.
Dlatego mamy piękne parasole.
My się deszczu nie boimy!
Na lekcji ostatnio uczyliśmy się wierszyka o jesieni. Posłuchajcie. Małgorzata Strzałkowska. W sadzie. Siedzę sobie na kocyku, liczę liście na trawniku i spoglądam na ciut senny, pełen jabłek, sad jesienny. Wrona kracze, jeż poluje, pajęczyna pająk snuje. Leci siwy dym z komina, a wiewiórka orzech wcina. W górze błyszczy złote słonko, a ja siedzę pod jabłonką i spoglądam prosto w chmury, smażąc w myślach konfitury. Od 9 listopada młodsze klasy zaczynają nauczanie zdalne. Zobaczmy ich jeszcze w szkole.
Bądźcie z nami w kontakcie. Czekamy na Wasze pomysły. 444. odcinek Faktów Czwórki prowadziła Tosia. Pa!